Dzień dobry. Dzisiaj ocet jabłkowy. Kolejny element naszej domowej apteczki. Tak, tutaj się nikt nie przesłyszał, domowej apteczki. Oprócz wykorzystania kulinarnego, ocet jabłkowy domowej roboty ma szereg zastosowań zdrowotnych. I żeby nie być gołosłowną, zostało to oczywiście opisane w wielu książkach traktujących o lekach z zielonej apteki, między innymi doktor Jadwigi Górnickiej. Tutaj proszę bardzo, Apteka Natury i pięknie opisane zastosowanie, działanie octu jabłkowego, o którym jeszcze powiem. Ale najpierw ten ocet potrzebujemy zrobić. Dla tych, którzy nie lubią prac ręcznych, no dzisiaj oferta rynku mm, proponuje bardzo dużo zabutelkowanego octu jabłkowego i możemy go nabyć. Ja preferuję przygotowanie własnoręczne, przygotowanie domowe i do tego będzie nam potrzebnych kilka rzeczy. Po pierwsze słoik. Ja tutaj już mam słoik z przygotowanymi jabłkami, czyli oczywiście też jabłka. No te jabłka pachną tak pięknie. Kupiłam je wczoraj, leżały tutaj na stole, rozsiewając piękną woń. Ja wybrałam jabłka szczególne. Pod jakim względem szczególne? Ano to są takie jabłka niepryskane. E, I w tych jabłuszkach, które kroiłam, nawet e, w tym widać tutaj, tak? Taki mały otworek, co znaczy, że niestety robaczek straci swój domek, o ile jeszcze robaczek tam jest, żywy, o ile jeszcze tam mieszka. Ale to są jabłka, które ewidentnie widać nie były niczym pryskane. W przeciwnym wypadku robaczek by tam się nie zagnieździł. Jabłuszko kroimy. Kiedyś stosowano i nawet dzisiaj też możemy oczywiście tak zrobić, obierki z jabłek i gniazda nasienne. Dlaczego akurat tak? No było to wykorzystanie resztek, które pozostały po przygotowaniu pysznej szarlotki, do której wykorzystujemy tylko sam miąższ jabłek. Ja zawsze po przekrojeniu jabłka na pół sprawdzam, czy przypadkiem w tych gniazdach nasiennych no, nie pojawiła się pleśń, nie pojawił się grzyb. I tutaj jedno takie jabłko rozkrojone dzisiaj i ja już widzę, że w środku jest taki meszek czarny, ciemny.
I takie jabłko ja wyrzucę, ja go nie dodam do przygotowania tego octu. Dlaczego? Jeżeli w którymś miejscu widzę już pleśń, to znaczy, że zarodnie właściwie są w całym jabłku. Do czego to może doprowadzić w naszym occie? Otóż do tego, że w pewnym momencie, po kilku dniach, po tygodniu pojawi się pleśń. I niestety tak przygotowywany ocet jest już do wylania. On się nie nadaje do dalszej pracy, a już nie daj Boże do wykorzystania wewnętrznego. W związku z tym patrzymy, czy nie mamy żadnego grzyba. Ja wycinam te końcóweczki, tak, zarówno ogonek, jak i tutaj tą część i kroję, mówi się, że na ósemki, ale ja kroję tak cienkie, zobaczcie, kawałeczki, że właściwie można powiedzieć szesnastki, tak? Możemy umówić się ze znajomymi, siedzimy, rozmawiamy, przygotowujemy sobie, tak, takie jabłuszka. Warto, jeżeli na przykład robimy to wcześnie rano, ja wtedy mam <laughs> więcej czasu, bo wstaję teraz o piątej, to możemy przygotować już wodę. Woda potrzebuje być zagotowana i potrzebujemy rozpuścić w tej wodzie cukier. Ile potrzebujemy cukru? Ja daję cztery czubate łyżki na litr wody, aczkolwiek znam osoby, które dają tego cukru więcej, bo nawet osiem łyżek, ale tak naprawdę to zależy też od tego, jak słodkie mamy jabłka. Ja wybieram odmiany bardziej kwaśne i czasami zdarza się, że dodać muszę jeszcze trochę wody z cukrem do mojego robiącego się octu, bo jeszcze się ocet nie zrobił, a już wszystko zostało <laughs> zjedzone, jeśli chodzi o cukier. Możemy też oczywiście dać miodu. Miód zostanie zjedzony, niemniej jednak, kiedy porównuję sobie smak octu zrobionego z cukrem, a z miodem, to rzeczywiście jest on inny. Też ten ocet z wykorzystaniem miodu ma bardziej żółty kolor. I te jabłuszka wrzucam sobie właśnie do, do słoja. I tą wodą, którą przygotowałam wcześniej, ona jest oczywiście już wystudzona. Tak? Cukier jest najzwyklejszy, zobaczcie, rafinowany. I tak tego cukru nic w tym occie nie będzie, bo zjedzą go te żyjątka, które nam nasz ocet zrobią. I zalewam tą wodą Moje jabłuszka to nie muszą być tylko jabłka, tak? To mogą być inne owoce, ale co ciekawe, to mogą być też zioła. Ja robię ocet między innymi z pąków kwiatowych leszczyny, z korzenia kurkumy, ze żmijowca, robię też z wrotyczu, ale to do zastosowań zewnętrznych. Zobaczcie, te jabłuszka wypłynęły na wierzch, tak? Tutaj mamy dół słoja, tu jest góra słoja. I żeby zapobiec pojawianiu się pleśni, ja kilka razy dziennie mieszam zawartość tego słoja. Jak widzicie, mój słój ma też taki wek, tak, przykrywkę, ale ja jej nie używam. Ja biorę kawałek papieru, to może być też lniana, bawełniana szmatka i gumeczką, recepturką zamykam słoik. Łatwo też codziennie zdjąć, łatwo też zamieszać, założyć z powrotem. Odstawiam sobie ten słój tylko w niezbyt nasłonecznione miejsce i takie na widoku, <laughs> bo raz zapomniałam mieszać i niestety weszła pleśń, bo to, co wystawało ponad poziom wody, bardzo szybko grzyba załapało. Takie przykrycie też chroni nasz ocet przed muszkami, owocówkami. Teraz w domu ich nie mam, ale jak tylko nastawiam ocet, to one w jakiś cudowny sposób natychmiast w domu się pojawiają. Po prostu wyczuwają swoim sekretnym zmysłem, że o, tam Dorota Zielarka zaczęła robić ocet. I u Was też mogą się pojawić, nie przejmujcie się tym za bardzo. Jak ocet już zlejecie, to one znikną. Ważne, żeby nie dostały się do słoika. Mieszamy mniej więcej około dwóch tygodni, bo po tym czasie, przynajmniej u mnie, te jabłka zaczynają opadać na dno. <clears throat> Na początku może troszeczkę buzować nam, pienić się e, robiony ocet, dlatego ja zostawiam, zobaczcie, nie napełniłam słoja pod e, samą zakrętkę, że tak powiem, e, tylko zostawiłam gdzieś tak, taką wysokość, mm, po to, żeby właśnie na tą pracę było miejsce, też na to mieszanie, żeby ocet nam się nie wylewał. Jak wspomniałam, ocet możemy robić nie tylko z jabłek. Ja w zeszłym roku zrobiłam ocet z truskawek, tak, ma, zobaczcie, jaki piękny kolorek, a nie wspomnę już o Zapachu i smaku. Pachnie truskawkami, musicie uwierzyć mi na słowo, ale rzeczywiście tak jest. I od mojej przyjaciółki dostałam też ocet z ciemnych owoców. I to jest ocet, który stał u niej wiele lat. I jak go powącham teraz, on pachnie jak balsamico, ocet balsamiczny. To jest bardzo cenny ocet. Warto sobie przygotować takie octy, odstawić nawet na kilka lat. Uważać tylko, żeby nie zjadła naszego octu matka octowa, która lubi się pojawić, szczególnie jeśli ocet postawi-, pozostawiony jest w ciepłym miejscu. Jak możemy taki ocet wykorzystać? Oczywiście możemy go wykorzystać kulinarnie, do skrapiania galaretek, do przygotowywania herbaty, do przygotowywania lemoniady. Świetnie smakuje. Natomiast oprócz traktowania octu jabłkowego jako przyprawy ma szereg zastosowań zdrowotnych. Bardzo dobrze działa na krew. Między innymi pozwala wspierać nas w leczeniu nadciśnienia, czy zapobiegać zmianom miażdżycowym naczyń krwionośnych, czy też stosowany na przykład zewnętrznie na widoczne już bardzo mocno żylaki, czyli mamy taką krew zastojową, która nie może wrócić, nie może podnieść się do góry, wrócić do krwiobiegu, to po prostu nacieramy te miejsca octem. Ale też w przypadku bólu gardła możemy połączyć ten ocet z mocnym naparem z szałwi, z miodem i jeżeli nie będziemy połykać tego preparatu, to z solą i płukać gardło. Jakie proporcje? Robimy bardzo mocny napar szałwi, to około dwie trzy łyżki świeżej bądź suszonej szałwi na kubek wrzątku. Zaparzamy. Rzeczywiście ten napar jest niezwykle silny, wypić się <laughs> tego nie da. I do takiego odcedzonego oczywiście z, z ziół naparu dodajemy łyżkę miodu, dodajemy łyżkę octu i dodajemy łyżkę soli. Przypominam, oby, aby nie popijać, nie wypijać tego. Jeżeli wiemy, że nie uda nam się wypluć, tylko połkniemy, to nie dodajemy soli. I mieszamy to dokładnie, rozpuszczamy i taką mieszanką płuczemy gardło co piętnaście minut. Czyli jedna łyżka takiej mikstury do gardła, robimy takie grrrr, tak? I co piętnaście minut płuczemy. I to jest sposób, to jest receptura, e, którą usłyszałam od Jeremiego Rossa e, na zajęciach. Ale możemy też e, przygotować sobie dobrą octową herbatę na bazie naparu z mięty. Czyli robimy sobie litrowy napar z mięty, dodajemy na przykład też dwie łyżki cytryny, jeśli lubimy sok z cytryny, dodajemy cztery łyżki miodu i łyżkę octu.
Bardzo znany jest też sposób na dokwaszanie żołądka. Często narzekamy na niedokwasotę żołądka, trudniej trawić białka, więc możemy poprawić to trawienie na przykład przed posiłkiem białkowym typu jajecznica, <laughs> czy typu właśnie, jeśli ktoś je mięso, to jakiś obiad z mięsem, a wiedząc, że mamy niedokwasotę, to możemy na szklankę wody, zacznijmy od jednej łyżeczki, bo nie wiemy, w jakim stanie jest żołądek i jak zareaguje, wypić właśnie taką szklaneczkę roztworu z octem. Jeżeli nie wiemy, czy mamy nadkwasotę, czy niedokwasotę, możemy sobie zrobić test sody. Jak wpiszecie w wyszukiwarkę test sody, na pewno Wam się pojawi, jak ją przygotować. Jeżeli zjedliśmy wieczorem ciężki białkowy posiłek, to żeby nam się lepiej spało, bo taki napełniony żołądek niestety będzie źle wpływał na jakość naszego snu, możemy przed snem po takim posiłku na poprawę trawienia wypić właśnie szklaneczkę e, takiego roztworu e, z octem, czyli letnia woda przygotowana, dwie łyżeczki a, albo łyżkę e, takiego octu i wypijamy. W kosmetyce też szeroko stosowany jest ocet. Ja tutaj nie wymieniam wszystkich zastosowań, bo tego naprawdę można powiedzieć są dziesiątki, ale jeszcze zahaczę właśnie o kosmetykę, o twarz. Często słyszę pytania, no dobrze, jak pielęgnować tą twarz, czym ją, czym zmienić P H, czym zakwasić? Możemy wykorzystać domowy ocet. To będzie bardzo dobry tonik do twarzy. Na sto pięćdziesiąt mililitrów przygotowanej letniej wody dodajemy łyżkę właśnie takiego domowego octu. Możemy do buteleczki ze spryskiwaczem albo po prostu na wacik bądź na rękę rozprowadzić po twarzy i mamy bardzo dobrze przygotowaną buzię pod położenie kremu, który być może też sami sobie robimy. Zachęcam Was do samodzielnego przygotowania octu. Zobaczcie, jest to bardzo proste. Kroimy jabłuszka, zalewamy wodą z cukrem, mieszamy, pamiętamy, tak, żeby mieszać i po około miesiącu zlewamy, wlewamy do butelek i jeżeli nie chcemy, żeby dalej pracowało bądź pojawiła się matka octowa, wstawiamy do lodówki. Ja właśnie mój ocet truskawkowy wstawiam do lodówki, bo ten, który zostawiłam na wierzchu, <laughs> zrobiła mi się matka octowa i zostało go zaledwie na dnie, bo matka ten ocet po prostu wypiła. Życzę Wam smacznego i na zdrowie stosowania octu.